Leciutko i ruś. Śląsk Wrocław, nie?
Za mocno, no po chuj podsyp, <laughs> to wystaje częty.
<laughs> Ja pierdolę, no.
Ty, brukarz, ubierz piasku.
Tylko nie złam mi kurwa tej cegłówki, ci mówię.
Wyciągnij, wyciągnij. Wyciągnij cegłóweczkę, wyciągnij cegłóweczkę.
Wyciągnij ten szlif.
Podbierz piasku jeszcze, zabierz trochę piachu. Ty spokojnie, bo tam musisz...
<laughs> No, żeby cię nie szarpło gdzieś tam, kurwa, pod korzeniem, kurwa.
Tu już sługi wysypuj, kurwa.
Ta. Nie, ten ścierwo ten przyniesie czyściutki piaseczek z tego.
Kurwa, jedzie.
Trzeba robić jak się należy, jak już coś robi, to na stówę, a nie tam, kurwa.
Cukru.
No to...
Napierdalaj.
Brukarz jest, to niech zapierdala, co będziesz, kurwa. Pyk. Jedzie tu.
Teraz podsyp. Teraz podsyp, bo jest za dużo.
Wiesz, że ten materiał filmowy będzie wysłany do szkół, do szkół, żeby umieli to robić, tak jak ty, patolu.
Podnieś trochę cegiełkę. Przypierdol więcej piachu i uklep, Zam...
Producentem tego jest zarząd, kurwa.
Nie, tylko nie mocno, no.
Spółka J O.
Okej, dobra, i chuj, napierdalaj.
In the hood.